Cześć, z tej strony Majo. W dzisiejszym poradniku chciałem wam pokazać, jak zdobyć snajperkę firmy Dahl brashi's Dedication. Naprawdę, snajperka jest bardzo ciekawa, ma bardzo ciekawy sposób strzelania i nie mogę doczekać się, żeby wam ją pokazać. Także już nie przedłużam, wskakujmy do odcinka. Aby zdobyć tę broń, musimy wziąć tę misję, a więc na Ascension Bluff po prostu musimy pojechać sobie z samego wejścia kawałek tutaj o, także widzimy się na miejscu. A więc jestem na miejscu, musimy teraz wsadzić tutaj głowę.
Vic's plugged in? Awesome. Now get in that digital torture room and save her, bro!
No to wchodzimy do symulacji.
You're in the simulation, bro.
A więc mamy t- możliwość wykonania dodatkowego jakby zadania, żeby musimy znaleźć jej cztery fragmenty jej pamięci. Żeby zdobyć tą snajperkę, musimy wykonać to, musimy zebrać te fragmenty. Także ja szybko je pozbieram. No i widzimy się na końcu misji. A więc wychodzimy już z symulacji. Teraz musimy z nią pogadać.
What a slap and you can have it. It's all yours.
No i powinniśmy teraz dostać dokładnie dolary i niebieska snajperka. Sprawdźmy ją. Brashi's Dedication. Jest to snajperka firmy Dahl, gdzie możemy zmieniać pomiędzy elektrycznością oraz korozją. Ciekawe. A więc tak, mamy siedemnaście obrażeń razy trzy, czyli mamy trzy pociski, które każdy z nich zadaje siedemnaście obrażeń. Snajperka jest bardzo celna, aż dziewięćdziesiąt osiem procent celności, ale za to jest bardzo słaby handling, aż tylko czterdzieści siedem procent. Dosyć spoko się przeładowuje, trzy sekundy. Jak na snajperkę taką, która mocno dosyć bije, trzy sekundy, p-, trzy pociski na sekundę. Okej, nie jest najgorzej. czternaście, y, pojemności magazynka. A więc tak, opis to jest three sims are better than one. No okej. Czyli to jest chyba chodzi o to, że mamy trzy pociski. No i są lepsze niż jeden. Mamy tak, plus dziesięć procent obrażeń krytycznych, plus dwadzieścia siedem procent prędkości, y, strzelania, plus piętnaście procent prędkości przeładowania i możemy zmieniać pomiędzy dwa przecinek dwa albo osiem celownika do snajperki. Okej, no i jest, y, bardzo efektywna pomiędzy, y, tarczami, elektryczność, no a, y, a korozja jest bardzo efektywna pomiędzy czym? Pomiędzy armorem, czyli tarczą. Sprawdźmy, jak ona, jak ona strzela.
Come on. I mean, I always wanted one.
Zobaczmy, czyli tak, jak mamy piąty szok, to tak strzela.
Right? I get to hang out with my favorite person.
Wow. Fajnie wygląda.
Are you me or am I you?
A jak zmienimy, to mamy długi celownik razy osiem i strzelamy korozją.
Mind blown.
No fajnie, fajnie. Zobaczmy, jak snajperka sprawuje się przeciwko przeciwnikom.
And I'm like eighty percent mind right now.
Ok, a więc mamy tu kilku przeciwników. Zobaczmy. Szok.
Oj, widzę, jak będziesz jeden z problemów tej, tej broni.
See if my knife isn't.
To jest to chyba, że że trzeba trafić, że no trzeba trafić wszystkimi tymi trzema pociskami, bo inaczej obrażenia są dosyć niskie.
I have no blood, so I'm taking yours.
Zobaczmy korozję. No, a bardzo ciężko jest nimi trafić. I to jest może być problem tej broni. Może z założenia jest fajna, ale jednak według mnie obrażenia przez to, że nie trafiamy, no ciężko jest trafić te wszystkie trzy pociski, przez to obrażenia są dosyć niskie.
Should have packed more.
I no właśnie, i problem z amunicją. A więc tak, co myślę o tej snajperce? Nie jest najgorsza. Za, tak jak mówiłem, założenie jest spoko, ale to tak fajnie nie działa jak założenia. Tak jak mówię, no obrażenia byłyby naprawdę fajne, gdyby, jeżeli trafiamy wszystkie te trzy pociski. Ale jest to praktycznie niemożliwe, żeby wszystkie trzy trafić. No, a więc to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że poradnik wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, subskrypcję. Napiszcie w komentarzu, co wy myślicie o tej snajperce. No i do zobaczenia w kolejnym poradniku. Cześć!